W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym K W S może pochwalić się odmianą Lauros, która w doświadczeniach Coboru zajęła pierwsze miejsce dwa lata z rzędu.
Jesteśmy w Halasach, w gospodarstwie u państwa Zaniewiczów i przyjrzymy się bliżej odmianie Lauros.
Odmiana Lauros cechuje się bardzo szybkim tempem wzrostu i rozwoju. I pomimo wystąpienia ochłodzeń, przymrozków i dość szybszego niż zwykle kwitnienia roślin, Lauros zawiązał optymalną ilość łuszczyn. Zbudował również bardzo dużą biomasę w stosunku do innych odmian, w związku z czym plantacja wygląda bardzo dobrze, rośliny rozwinięte są prawidłowo i są wyjątkowo zdrowe. Pędy główne są w pełni rozwinięte, nie brakuje również pędów bocznych, które zawiązały optymalną ilość łuszczyn. Łuszczyny są również bardzo duże. Jest to z pewnością związane z przedwczesnym kwitnieniem roślin w tym roku.
Przy takiej biomasie jest bardzo duża szansa na odpowiednie wypełnienie łuszczyn nasionami. Przede wszystkim nie ma tutaj rozczarowań, jeśli chodzi o reakcję na niesprzyjające warunki, ochłodzenia, przymrozki, przedwczesne kwitnienie. Należy pamiętać, że poza doskonałymi wynikami plonowania odmiana Lauros posiada pełen pakiet odporności na suchą zgniliznę, żółtaczkę rzepy, osypywanie nasion. Już w trakcie najbliższych żniw Lauros będzie mógł pokazać swój olbrzymi potencjał plonowania.
Odmiana Lauros dostępna jest w promocji. Za każde zakupione pięć jednostek siewnych tej odmiany możecie Państwo otrzymać tysiąc złotych zwrotu na konto. Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.